Witam T V Dami, dobrze mówię? Telewizja Dami, cały Radom. Yy, no jak mi się walczyło? Yy, nie do końca, bo ja nie jest, do końca jestem zadowolony. Oczywiście zwycięstwo, trzy pełne rundy dominacji, ale nie jestem zadowolony trochę z przebiegu, ponieważ yy, dużo jakby szerszy plan, dużo więcej mam, duży większy wachlarz i więcej do pokazania. Dużo więcej mógłbym pokazać jeszcze. Są elementy, z których jestem zadowolony, czyli dojścia do nóg, wychodzenie na górę z tego, nie oddawanie pozycji, czy na przykład to kopnięcie w trzeciej rundzie mi wyszło na głowę. Yy, ale za spokojny byłem, za spokojny powinienem od początku, miałem gaz na to, mogłem to zrobić. Yy, no i co, ogólnie zadowolony jestem ze zwycięstwa, z tego, że mogłem się pokazać przed tak liczną publicznością w Radomiu na K S W, do tego wygrana cieszy, ale mogła być w dużo lepszym stylu. No kurczę, przez piętnaście minut, tak nie wiem nawet czy chyba w, jak miałem przerwy te minutowe, czy chyba i tak dalej, dalej krzyczeli, dopingowali, więc jestem im mega wdzięczny za to. Naprawdę kocham ich za to, że tutaj dzisiaj byli, że y, kupili bilety, że mieli chęć, darli się. Wspaniale, dziękuję im za to. Y, no chwilka przerwy, chciałbym tak wyluzować teraz trochę do końca pewnie marca. Y, a co dalej? Od kwietnia trzeba pracować, no bo są, y, są kolejne cele. Y, są kolejne cele do zdobycia, są też Mistrzostwa Polski, A D C C w grapplingu, na których chciałbym wystartować też y, oczywiście. Y, no i mam nadzieję, że jeszcze w tym półroczu, czyli maj, czerwiec, że wejdę do klatki. Pewnie to będzie klatka Babilonu. Mam naprawdę wielką nadzieję i mam nadzieję, że to będzie walka o pas.